Parę lat temu oglądałam z moim mężem takie T V show. To się tutaj nazywa Budridi. To jest tak, takie T V show jak nasze kuchenne rewolucje. Tytułowy Budridi chodzi po knajpach i restauracjach i pokazuje ludziom, co jest nie tak w ich pracy. No i w jednym takim odcinku tytułowy Budridi poszedł do jednej restauracji, bodajże tutaj w Atenach, gdzie kierownikiem był, szefem, był jeden taki pan Grek, oczywiście pięćdziesięcioletni, który prowadził tę restaurację ze swoją partnerką. No i ta jego partnerka zamiatała nim jak szmatą od podłogi. Ja wtedy mówię do mojego męża, widzisz, widzisz, jak tutaj kobiety traktują mężczyzn, tobie by się taka kobieta przydała, zaraz by cię do pionu postawiła. No i w dalszej części tego programu ten biedny mężczyzna mówi, no proszę wybaczyć mojej partnerce, że ona jest taka temperamentna, ale ona nie jest Greczynką, ona jest z Polski. Na co mój mąż parsknął śmiechem, mówi, no tak, ona jest z Polski, taka właśnie by mi się przydała. Jeśli pani mnie ogląda, to proszę o kontakt, będę panią straszyć mojego męża. A wy zostańcie ze mną, będzie jeszcze pogadanka o związkach Polek z Grekami. Witam Was bardzo serdecznie. Od razu mówię, że możemy mieć zakłócenia w tle, takie jak miauczenie mojego kota albo Skype mojego męża. Więc proszę się tym nie przejmować. Ja już próbowałem ten vlog robić wczoraj, ale też mi się nie udało, więc stwierdziłam, że, że niech się dzieje co chce, ja ten vlog sobie robię. A więc, moi drodzy, będziemy dzisiaj rozmawiać o parach Polka-Grek. Dlaczego Polka-Grek? Dlatego, że nie znam żadnej pary Greczynka-Polak. Więc skupimy się przede wszystkim na parach Polka-Grek. A sama jestem żoną Greka i znam dużo takich par. Czy Grecy chętnie łączą się w pary z Polkami? Moi drodzy, biorąc pod uwagę fakt, że nasz premier, czyli głowa państwa greckiego, jako swoją wybrankę serca, wybrał sobie Polkę, panią Marę Grabowski. Czyli z tego możemy wnioskować, że ci Grecy coś tam w tych Polkach widzą. My się chyba im naprawdę podobamy. Moi drodzy, jakby się tak zapytać takiego przeciętnego Greka, yy, dlaczego podobają ci się Polki? Yy, biorąc pod uwagę mojego męża, jakby się ktoś go zapytał, To na pewno by odpowiedział pierwsze co to uroda. Jak to się mówi, trawa u sąsiada jest, ma zawsze bardziej zielony kolor. Tak w tym momencie jemu właśnie nie podobają się brunetki o ciemnej karnacji i takich wyrazistych rysach twarzy. On woli właśnie bardziej kobiety o jasnej karnacji, jasnych włosach, jasnych oczach, czyli albo błękitnych, albo zielonych. Mhm. I przede wszystkim on lubi takie kobiety, jak on to powiedział, podobne do aniołów. On mówi, że taka przeciętna Greczynka, która ma takie wyraziste rysy twarzy, czyli ma duże usta, ma duże oczy, ma duży nos, mówi, że taka uroda jemu przypomina Karagiozi. Karagiozi to jest taka maskotka, z której się tutaj wyśmiewają. Moi drodzy, a jeśli weźmiemy pod uwagę cechy charakteru, to takie cechy charakteru jak dominacja, narzucanie swojej woli, takie rządzenie facetem, to ma bardzo dużo, tą cechę charakteru ma bardzo dużo Greczynek. I dlatego to się też nie zawsze podoba mężczyznom. I powiem Wam tak, ja Wam robiłam już vlog o tym, jak wyglądają związki damsko-męskie w Grecji. I pod, pod tym vlogiem napisaliście mi w komentarzach, że to tak nie jest, że Grecy są podobni do Turków i oni dominują nad tymi swoimi kobietami, rządzą nimi i co tylko. Otóż nie, moi drodzy, gówno prawda. Greczynki rządzą swoimi facetami, one narzucają mu swoją, swoją wolę, rządzą nimi i to są rządy twardej ręki, tak jak Wam mówiłam. I powiem Wam tak, po tych komentarzach zapytałam się mojej koleżanki, to jest Eleni, ma sześćdziesiąt sześć lat, jest moją sąsiadką. I mówię do niej tak: Eleni, jak Ty sądzisz, czy w greckich domach rządzą faceci, czy rządzą kobiety? Powiedziała mi tak, słuchaj, tych trzydzieści parę lat temu, kiedy ja wychodziłam za mąż, jak w jednym domu rządzili faceci, <clears throat> ale y, oni się bardzo znęcali nad swoimi kobietami i psychicznie, i fizycznie. Dlatego od parunastu lat działają ruchy feministyczne, które uświadamiają kobiety, bronią te kobiety i w rezultacie na dzień dzisiejszy y, kobiety są tak wyemancypowane w Grecji, y, że po prostu tak jak powiedziała Eleni, w, w domach y, takich jak moich synów, a ona ma y, synów takich trzydziestoparo, czterdziestoletnich, mówi, jak w jednym domu rządzą kobiety i facet nie ma za bardzo dużo do powiedzenia. Po czym, po czym dodała, y, i bardzo dobrze, y, bo to, co się kiedyś działo tutaj w Grecji, to był horror. Y, Teraz rzadko która kobieta da sobie sobą pomiatać. Y, Może gdzieś na wsiach jeszcze znajdą się takie kobiety, bo to zupełnie inaczej wygląda niż w dużych miastach, ale generalnie to już jest rzadkość.
Moi drodzy, ja nie jestem, ja nie jestem osobą dominującą. Czy byłam w związku z Grekiem, czy byłam w związku z Polakiem, czy z facetem jakiejś innej narodowości. Dla mnie liczyło się zawsze partnerstwo. Nie dominowałam po prostu. I myślę, że większość Polek ma podobny charakter do mnie. Nie rozkazujemy, nie narzucamy swojej woli. Bardziej liczymy na partnerstwo. Moi drodzy, następna cecha, której nie lubi mój mąż u Greczynek, to jest taki przesadny materializm. Ja sądzę, że my Polki nie jesteśmy aż takimi materialistkami. Oczywiście nie wszystkie, wiadomo, jak to naprawdę bardzo zależy od osobowości. A w szczególności myślę, że kobiety takie jak ja, które wychowały się w P R L u. No cóż, nie mamy też takich wymagań jak przeciętna Greczynka i to, że teściowa jest kilkadziesiąt kilometrów stąd, też jest bardzo dużym plusem. A ja Wam powiem szczerze, że dla mnie jest ogromnym plusem, że moja matka nie może się dogadać z moim mężem. Mogą się dogadać tylko przeze mnie, ja jestem tłumaczem, a ja zawsze przetłumaczę tak, żeby nie było konfliktu. Moi drodzy, a co do takiego wspólnego życia, no to oczywiście są plusy i minusy. Czasami nie możesz się dogadać z kimś, kto rozmawia tym samym językiem co ty i jest wychowany w tej samej kulturze. Ja Wam powiem o tyle dobrze, że mój mąż bardzo kocha Polskę. My nawet mamy umowę, że każdego roku, jeden, jednego roku jedziemy do Polski, a jednego roku jedź, jesteśmy w Grecji na wakacjach. Oczywiście nie dotyczy to koronawirusa, bo niestety teraz jesteśmy tylko w Grecji. I powiem Wam, że mój mąż bardzo dobrze mówi o Polsce i swoim wszystkim znajomym mówi, jaka Polska jest piękna, jaka Polska jest czysta. A powiem Wam, że właśnie nie zawsze tak jest, bo wielu Greków można określić takim mianem Elinaras. To znaczy, że on uwielbia wszystko to, co greckie. Mówi, że Grecja jest najpiękniejsza, mówi, że wszystko, co greckie jest najlepsze i po co w ogóle jechać na wakacje za granicę, jeśli Grecja jest taka piękna, że naprawdę nie potrzeba. Ja na szczęście tego nie mam. Mój mąż jest chętny do odwiedzenia mojego kraju. Wręcz mówi, że Polska jest jego drugą ojczyzną. Następna sprawa, moi drodzy, to zazdrość. I ja się tutaj też nie zgodzę, że Grecy są podobni do Turków. Wcale nie. Z jakim Grekiem bym nie była w związku, nigdy nie był jakoś chorobliwie zazdrosny. Oczywiście jest to zazdrość, ale na jakimś normalnym poziomie, nie tak jak Turcy, powiedzmy, że nie możesz nigdzie wyjść, bo, kto, bo co tam ludzie powiedzą i tak dalej. Nie, moi drodzy.
I powiem Wam, że ja na przykład nie mam problemu wyjść wieczorem do pubu z koleżankami i też moje koleżanki, które są w związkach z Grekami, nie mają takiego problemu, nawet jeśli przyjdziemy, wrócimy do domu późno wieczorem. Oczywiście mamy do siebie zaufanie, również ja jemu też nie bronię. Pomoc w domu, moi drodzy, i tutaj zaczynają się schody, dlatego że Grecy nie za bardzo potrafią sprzątać, dlatego że są wychowani przez mamusię, także mieli wszystko podstawione pod nos i sprzątanie im nie za bardzo wychodzi. Mój mąż był wychowany przez dwie kobiety i dlatego on potrafi zrobić artystyczny bałagan, ale sprzątać nie potrafi. Ale powiem Wam tak, że mój, mój pierwszy mąż był takim neurotycznym szopem praczem, więc ja teraz nawet naprawdę nie wiem, co jest gorsze. Lenistwo. Jeśli chodzi o lenistwo, to jest naprawdę różnie. Mój mąż jest na przykład pracoholikiem, jest bardzo zdolnym informatykiem, który pracuje od rana do wieczora. A weźmy pod uwagę jego brata, nie przepracował ani jednego dnia w życiu, w tej chwili on chyba ma czterdzieści lat i żyje z emerytury mamy, czyli dwóch ludzi wywodzących się z tego samego domu, a zupełnie inni ludzie. Co jeszcze lubię w moim mężu? To to, że mnie rozpieszcza i to, że bardzo dobrze mnie traktuje. Nigdy mnie nie uderzył, nigdy mnie nawet nie popchnął. On sobie krzyczy, bo ja już Wam kiedyś mówiłam o Grekach, oni naprawdę krzyczą od rana do wieczora, ale oni to po prostu mają w charakterze, mają właśnie taki temperament, że nie mówią, tylko krzyczą. I ogólnie rzecz biorąc, Grecy są kobieciarzami. Ja mam o tyle dobrze, że mój mąż nie gustuje w Greczynkach, ale powiem Wam szczerze, że jak ja bym tak miała w sąsiedztwie jakąś Czeszkę, Rosjankę, Ukrainkę czy inną Polkę, no to ja bym miała oczy szerokie, szeroko otwarte. Ja mam do niego zaufanie, ale lepiej chuchać na zimne. Tak ogólnie mogę powiedzieć, że my jesteśmy zgodnym małżeństwem i znam wiele par, Polka-Grek, którzy żyją zgodnie i szczęśliwie. Mi się wydaje, że może to znaczyć na zasadzie przyciągania przeciwieństw albo po prostu zwykły łut szczęścia, że tak się po prostu stało. Dzięki Bogu czternaście lat, prawie czternaście lat żyjemy sobie zgodnie. Oby nie zapeszać, bo zawsze jak go chwalę, to mi się zepsuje. I tym takim mniej pozytywnym akcentem będę się z Wami żegnać. Pragnę przypomnieć, że ten kanał da się subskrybować. Tam na dole jest taki czerwony guziczek, po naciśnięciu możesz go subskrybować i dostaniesz powiadomienia o moim, o moich następnych vlogach, jeśli oczywiście naciśniesz też dzwoneczek. Ode mnie to już wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Buziaki z Aten. Pa, pa!